Dzień dobry, witam, doktor Light z tej strony. Dzisiaj jest z nami reflektor do motocykla Suzuki G S X R siedemset pięćdziesiąt L pięć. Tego jeszcze nie było, więc to jest taka jakby premiera. Tak jak widzicie, reflektor zmodyfikowany na pełnego L E D A. No jest tutaj soczewka bilet, mamy dodatkowe światło dzienne, światło do jazdy dziennej, ono także pracuje jako dodatkowe światło drogowe oraz podkowę, która pełni nam tutaj głównie funkcję taką ozdobną. No i także oczywiście świeci dla światła do jazdy dziennej. I całe wnętrze zostało przemalowane na czarno, a żaróweczki postojowe wymienione na LEDy. Od tyłu tutaj mamy oczywiście zaślepione oba otwory, gdzie znajdowały się te gumy uszczelniające żarówki. Mamy przyłącze dolnej żarówki światła drogowego, mamy też złącze żarówki światła mijania. Tutaj jest zmodyfikowany ten oryginalny adapter, który tą żarówkę trzymał. On jest taki dość specyficzny, dlatego trzeba było jego użyć, no żeby nie było problemu z przyłączeniem tego do motocykla. Także on tutaj jest przerobiony na, na złączkę. No i od frontu wygląda to w ten sposób. Tak jak mówię, całe, całe wnętrze w czerni. Mm, tutaj pozostałości tego oryginalnego odblasku, tutaj w, y, obudowa jakby tego światła dziennego, mm, to jest wszystko w czarnym, y, w czarnej strukturze, tak jak widzicie, a już tutaj maskownica tego światła, tego światła do jazdy dziennej oraz mm, tutaj maskownica soczewki bilet, to już jest czarny metalik. I tutaj na życzenie właściciela taki akcent w postaci niebieskiej, tutaj tej wewnętrznej maskownicy soczewki. Tu mi się odbija trochę lampa. O, ponieważ motocykl jest niebieski i tutaj właściciel chciał mieć po prostu akcent w kolorze motocykla. Myślę, że wyszło to bardzo fajnie i nie jest tutaj w żaden sposób nachalne, także pasuje. I dodatkowo mamy po, po bokach napisy bilet oraz nasze logo, takie malutkie, grafitowe, nie rzucające się jakoś bardzo w oczy. No i na dole mamy oczywiście to światło do jazdy dziennej. Ja to sobie teraz podłączę i pokażę Wam, jak to działa i świeci. Ok, mamy to podłączone. Tak jak wspominałem albo nie wspominałem, w reflektorze znajduje się system D L Switcher, dzięki czemu możemy sobie używać tego światła dziennego zamiast światła mijania, które oryginalnie się uruchamia zaraz po starcie motocykla. Nie mam jedynie podłączonych tych żarówek postojowych. One są w oryginalnym miejscu, mają w zasadzie oryginalną funkcję, są jedynie przerobione na LEDy, a tutaj te, te takie pseudo odblaski, które były w środku, są przemalowane na czarno. Także światło do jazdy dziennej wygląda w ten sposób. Mamy naszą podkowę, mamy ten dolny element, który nam tutaj naparza dla światła dziennego.
No i teraz możemy sobie oczywiście używać światła drogowego. Światło drogowe odpala nam soczewkę. Po przytrzymaniu około pięciu sekund tego światła soczewka pozostaje uruchomiona, podkowa wciąż się świeci, gaśnie nam jedynie ten dolny element odpowiedzialny za światło dzienne. Ale po, ponownie po użyciu światła drogowego zapala nam się wszystko, soczewka przełącza się w tryb światła drogowego, no i dopala się ten dolny element. Jeszcze raz światło dzienne, światło do jazdy dziennej, światło drogowe. No i mamy światło mijania na stałe. Mam nadzieję, że się Wam podoba. To by było na tyle. Do następnego. Cześć.